Turbo gwizda, John Deere się drze jak oszalały, ale idzie wściekły. dwadzieścia cztery centymetry. Tu się przyda trochę głębiej, dlatego że tutaj jak buraki były kopane trzy lata temu. Dobrze mówię? O kurde. No, trzeci sezon temu, no. W dwa tysiące dwudziestym, no to w sumie dwa, bo to było buraki, pszenica, rzepak i pszenica. To tutaj jednak trochę było, był mokry ten, ta jesień dwa lata temu. I tu pogłębie jest takie mocno zbite. Tu no przydałby się głębosz. Może go kiedyś w końcu zrobię. A jak nie, to się dorobię i sobie kupię nówkę, sztukę i tyle. Najlepiej byłoby samą ramę, bo łapy mam. <laughs> Trzeba byłoby w przyszłości podzwonić. A jakby ta kukurydza sypała siedemnaście. <laughs> Po dziewięćset. A! No mógłby zaszaleć, ale siedemnaście, no to tam chyba chwilowe gdzieś może by pokazało, ale nie ciągiem. Także Christu zasuwa. Dzisiaj jeszcze skoczy siewnik. Chciałem wziąć kamerę, ale tak ją naładowałem, że coś tam było i dioda świeciła. Prąd rozłączyłem i po prostu już wszystko mi zniknęło. A tu wczoraj zasiali pszenicę bezorkową. No i Christu się znowu ładuje swój przejazd. Jaka jest zaleta takiego rozwiązania dwa na jeden? Skręć, Chrisu, skręć, dobra. Zero. Gaz. Zaleta jest taka, że nie używamy rewersu, nie używamy połówek, czyli w teorii nam się to mniej zużywa. Jakby to wyglądało w praktyce? Nie wiem. Musiałbym mieć taką skrzynię po prostu rozebraną, złożoną na nowo i tak z dziesięć piętnaście lat go dożynać, to może bym się dowiedział. Pewnie przyjdzie taki dzień, że ta skrzynia, ale na pewno to ma wpływ, no bo mamy kosz od rewersu najprawdopodobniej, no i kosz od sprzęgła głównego. Nie wiem, jak tu jest ta skrzynia zbudowana, jeszcze się nie zagłębiałem. Na pewno jest ko kosz od rewersu, ale wydaje mi się, że też kosz jest sprzęgłowy taki, bo to chyba jest mokre sprzęgło. Kto się lepiej zna na tych skrzyniach power quadach, to po prostu mi powiedzcie, czy tam są dwa sprzęgła mokre, czy jedno mokre, drugie jakieś inne. No, ale sobie tak Chrisu targa dwa na jeden i I jest elegancko. To ja Was pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Cały czas działam. Dziś, jutro rano ma coś popadać, tego świetnie byłoby by to zasiać, ale jedenaście hektarów w trzech kawałkach jest to bardzo mało realne. No ale dobra, no spadnie na to deszczyk. To też jest jeszcze ziemia wilgotna, jak widać. To jest taka w miarę dobra klasa ziemi. Trzyma tutaj wodę. No i mi się wydaje, że jakby tam go nie zdążył tego zasiać, a na pewno nie zdążę, no to zeskoczę w poniedziałek i tyle. Do usłyszenia, cześć.